Zeszłego roku. Na torze czwartym inna super specjalistka od sprintu motylko, w stylu motylkowym Anna DOWGIERT, Śląsk Wrocław. Tor piąty Joanna Janiczek, Unia Oświęcim. Na torze szóstym Marcelina Radlińska, A Z S A G H Kraków. Aleksandra Urbańczyk, Anna DOWGIERT. Tym razem Ola Urbańczyk nieznacznie przed Anią dwadzieścia sześć i trzydzieści pięć setnych, Anna DOWGIERT dwadzieścia sześć i pięćdziesiąt osiem setnych.